Jest czwartek, 14 marca.
Duchu Święty, ogarnij mnie, otwórz oczy mego serca, napełnij miłością. Duchu Święty, ja kocham Cię, niech Twa święta wola pełni się.
Uświadom sobie, że teraz będziesz mógł wsłuchać się w głos Ducha Świętego. Wzbudź akt wiary, że On chce mówić do ciebie i pragnie twojego prawdziwego szczęścia. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Mateusza.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Albowiem każdy, kto prosi, otrzymuje. Kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. Gdy któregoś z was syn prosi o chleb, czy jest taki, który poda mu kamień? Albo gdy prosi o rybę, czy poda mu węża?
Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, to o ileż bardziej Ojciec wasz, który jest w niebie, da to, co dobre, tym, którzy go proszą. Wszystko więc, co chcielibyście, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie. Albowiem to jest istota prawa i proroków.
Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam, mówi Pan. Słyszysz bardzo konkretne polecenia, które związane są z obietnicą realizacji. Obietnica dotyczy tych, którzy sprawy Królestwa Bożego stawiają na pierwszym miejscu. Na jakim miejscu w hierarchii Twoich wartości ustawiłbyś Boga i Jego Królestwo? O ileż bardziej Ojciec wasz, który jest w niebie, da to, co dobre, tym, którzy Go proszą. Przekonuje Jezus o miłości swego Ojca, który zna potrzeby swoich dzieci i bardzo się o nie troszczy. Czy jesteś przekonany o tej bezgranicznej miłości Ojca do ciebie?
Wszystko więc, co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie. Podsumowuje swoje polecenia Jezus, łącząc przykazanie miłości Boga z przykazaniem miłości bliźniego. Nie można oddzielać jednego od drugiego. Jak ty wiążesz miłość do Boga z miłością bliźniego?
Jezus powiedział do swoich uczniów: proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Albowiem każdy, kto prosi, otrzymuje. Kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. Gdy któregoś z was syn prosi o chleb, czy jest taki, który poda mu kamień? Albo gdy prosi o rybę, czy poda mu węża? Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, to o ileż bardziej Ojciec wasz, który jest w niebie, da to, co dobre, tym, którzy go proszą. Wszystko więc, co chcielibyście, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie. Albowiem to jest istota prawa i proroków.
Poproś Ducha Świętego, który prowadzi Jezusa Chrystusa, by także Ciebie wypełniał coraz większą miłością do Boga Ojca i do każdego człowieka, by nauczył Cię kochać, jak On kocha.
Oczy mego serca napełnij miłością, Duchu Święty. Ja kocham Cię, niech Twa święta wola pełni się.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.